Siemano, trochę dzisiaj o zmianach w Albionie, no i też trochę sprawdzimy sobie, jak wygląda drop. Bo zmienili trochę te legowiska solowych bossów. Jakby teraz nie mamy do zabicia tam, nie wiem, tych 10 potworów i bossa, tylko mamy teraz samego bossa, jak widzicie, respimy się przed samym bossem. No i nie będziemy mieli jednej skrzynki, tylko możemy mieć dwie albo trzy chyba, z tego co pamiętam, więc okej, niby drop po prostu ma być z nich słabszy, no ale są dwie, no albo trzy, więc jest więcej skrzynek, ale drop jest słabszy, wychodzi na to samo niby. Ja zawsze z nich miałem zazwyczaj 100 tysięcy, 150 tysięcy srebra, także mamy takie mniej więcej porównanie, zależy, jakie będą kolory tych skrzynek. Oczywiście dalej się te solówki zamykają, ludzie robią to na potęgę, także mi się wydaje, że jest to jeszcze lepszy zarobek. Ale zaraz zobaczymy, bo idziemy akurat do bossa, jak widzicie, no jest fajne wejście, nawet takie kurde dosyć konkretne. I co tu mamy za bossika? Mapa szóstkowa i mamy trzy duże na przykład, jak widzicie, więc zbijamy sobie teraz bossa. No jak widzicie, po zbiciu bossa otwierają się wszystkie trzy, żeby sobie teraz wszystkie otworzyć. Tu jak widzicie mamy 101 tysięcy srebra, no to ładnie. Tu mamy też stówę i tu będziemy mieli też stówę, no to z każdej poleciało mniej więcej stówę. Czyli leci jak wcześniej, tylko po prostu z trzech. Ej, no zarąbiście, to mi się podoba i zobaczcie, już w ekwipunku mam prawie 400 tysięcy, no dobra, 300 tysięcy z samych tych trzech skrzynek, więc szukanie tych solówek to jest, widzę, że naprawdę opłacalne. Ale oczywiście zrobimy sobie jeszcze tego parę sztuk, bo oczywiście przy okazji robimy sobie forty opence, no i do tego, jak widzicie, możemy sobie jeszcze takie solóweczki robić. Oczywiście im wyższa solóweczka, tym będzie lepszy drop. Także fajnie. Czy jak to można powiedzieć? No zobaczcie, robimy sobie forty na opence. Oj, ktoś podjeżdża. Jakiś fighter. Barkanist, nie, to kusza. Szóstkowa kusza. Mało ma jakoś tych IP-ków. No i elegancko. Mamy następną mapkę tutaj w środku, więc ją byśmy chcieli sobie wziąć oczywiście, no bo sami widzieliście, no te dropy są ładne, <laughs> naprawdę ładne. Mi się spodobał pierwszy dropik. Także oczywiście z chęcią ją sobie tutaj robimy. Mamy następne legowisko bossa, to już jest mapa szóstkowa. Oczywiście możemy sobie poczekać na starcie, żeby nam się elegancko zamkła, no bo mamy oczywiście przy gejcie, no tak kiepsko, ktoś wjedzie na gate'a, zobaczy solowego legowisko bossa, no i może sobie wejść, więc lepiej poczekać. Może chodzi po prostu o to, że musieli to trochę znerfić, bo leciały strasznie OP itemy, no nie wiem, powiedzmy itemy warte milion na przykład ten, no i znerfili, że są słabsze itemy i nie lecą już takie, wiecie, mocne sumy czasami, że po bańce, czy tam dwie bańki, tylko po prostu lecą no, za 100 tysięcy zazwyczaj i tyle. Dlatego może taki choć poszedł nerf. No i co, mamy teraz takie trzy skrzyneczki. Oczywiście opening 37. Tu mamy 159, no bo sakwa siódemkowa poleciała.
No i mamy 17, czyli jednak ten drop może być trochę znerfiony, bo jakby tam sakwa nie poleciało, to by było z jakieś marne 100 tysięcy srebrników, więc coś tutaj jest na rzeczy. No ale dobra, chyba się już cofnę, a w sumie mamy tylko 600 tysięcy srebra, to możemy jeszcze spróbować troszkę porobić. No i byłem sobie teraz w miasteczku elegancko, zrzucić się, no i zwiedliśmy jakieś 800 tysięcy srebrników w jakieś pół godziny, więc tak w sumie ładnie szukając tych solówek, znaczy tych legowisk solowych. Ogólnie jeszcze jakbyśmy mieli nóż, jakąś skórkę zbierali, to mogłaby być bańka, więc no, opłaca się przy okazji jakieś skórki zbierać, do tego robić te jakby te forty. Wiecie, no kaska sama wpada, naprawdę. A te legowiska solowe jak dla mnie są podkręcone, no bo my z trzech skrzynek mamy szansę, nie? Także na jakiś lepszy dropik, więc tam niby jest zmniejszony, no ale zawsze, no wiecie, no trzy skrzyneczki, nie? No i patrzcie, właśnie o tym mówiłem, skórka 6, 6, 2. Pobieramy sobie 6 dwójkę. Skóreczkę, do tego mam 5, 1 i obok jeszcze mapka. I powiedzcie mi, że na opence nie da się zrobić. Zarąbiste pieniądze. I mamy znowu trzy niebieskie skrzyneczki. O, podpalił mnie, <laughs> nie otworzył mi skrzyneczki. 17, dobra, tutaj coś czuję, że 40 i 27, no bida, tutaj akurat bidnie strasznie oddało. A dlatego, że nie sypnęło żadnych itemów, to tutaj mamy 5-1 sakwę, dlatego tu było 40, no a tutaj to w ogóle już nic nie sypnęło, także no kwestia też RNG, też kwestia RNG. Kumpel miał już legendarne 3 skrzyneczki i półtora bańki z nich miał, także to jest właśnie to RNG, zależy jaka skrzynka nam poleci. O proszę, legendarna skrzyneczka, zobaczcie jak się fajnie na żółto świeci. I co będzie z legendy? Cyk. Ej, 400 tylko, naprawdę. Smutno mi, że 400, pamiętam jak mi bańka poleciała, także może coś tutaj znerfili, oczywiście solówkę wywalamy w trasza. Ale fajnie, fajnie, no, podoba mi się, że nam takie fajne rzeczy sypią. Oczywiście ja sobie tutaj zbieram wszystko 6-1 poziomu. Cyk. Także przy okazji też mamy taki dodatkowy zarobek, który ja sobie zostawiam. Zostawiam sobie te skórki na crafting. Bardzo pięknie się trafiło, nie nagrałem tego niestety, no ale leżał chłop na plecach, ubrany za około banieczkę. Także to bardzo mi się to spodobało i go od razu podciąłem. No robił sobie chłop tą właśnie mapeczkę znalazł, no i sobie robił i chyba się wywalił. No i tak się prezentuje nasz ekwipunek. Teraz mamy 2 miliony w ekwipunku, no bardzo fajne laki, bo miałem bańkę swoją, na bańkę od chłopa jakiś tam Shadow Caller, 6-1 Shadow Caller leżał na glebie. Dla nas dobrze, dla niego do dupy, no ale fajnie się trafiło, on miał troszkę skóry, nawet 7-3 miał skórę chłop. Także fajne rzeczy zebrał, no miał na przykład 6-1 skórkę, aż mi się troszkę łapy trzęsą, bo tak się powiem wam nie spodziewałem, że go tutaj podetnę, bo już tak końcówka była, ale Udało się. Robimy sobie tą jeszcze solóweczkę, no i lecimy do miasteczka. Fajnie, fajnie się zarabia naprawdę na tych openkach. No teraz ta kasa jest naprawdę fajna, bo nie dość, że możemy sobie robić te forciki, możemy sobie robić te jeszcze solo legowiska, jeszcze możemy sobie zbieractwo robić, także no fajnie, no też jest szansa, żeby się wywalić, to trzeba też uważać, nie? Tu możecie sobie zobaczyć. Chłopik 6.1, Shadow Color zniszczony. Ale fajny, małe specki miał strasznie. On miał 1028 specki na 6.1 ekwipunku. Dziwne aż trochę. Dobra, ogólnie worki sobie użyję, także no te worki sobie trzeba będzie 230 tutaj w woreczkach. Tu mam jeszcze 53, no bo już nie mam miejsca w ekwipunku, a chciałbym jeszcze co nieco tutaj zebrać, bo tu będzie coś 6.1 skryto, fajnie. Tu mogę, że mamy runki jeszcze, ok. Tu mamy 22, no tutaj biedniej troszeczkę. I ostatnia skrzyneczka mamy, tu już też w ogóle biednie, ale też 6.1 skryto fajnie podeszło. Czyli jak widzicie dropi tak plus minus <laughs> te 150 koła jak wcześniej. Tak myślałem, że będzie lepiej troszeczkę. Także woreczki cyk. No i co? Możemy wychodzić, tepam się na miasto. Także dzisiaj wyszedł bardzo fajny zarobek. No naprawdę, no, powiem wam, zrobiłem ile? Z godzinkę nagrywałem ten odcinek. No i mamy jakby, no w luj kasy, naprawdę, tych pieniędzy jest masa, bo mamy około tych trzech baniek w godzinkę, także fajny zarobek dzisiaj wyszedł. Oczywiście mam plan coś tam zacząć craftować, więc takie skórki od 6.1 ja sobie ją będę zostawiał. Tutaj no, ten gościu naprawdę fajnie mi podkręcił te skóreczki. Także spoko. Także co, no tak się prezentuje dzisiejszy odcinek. Bardzo udany dzisiaj odcineczek, bardzo jesteśmy fajnie zarobieni. Żeby wam tak samo się udawało oczywiście. No i co, no. Openka opłacalna. Te solo legowiska, no wydaje mi się spoko, dropik nie jest jakiś the best, no ale przy okazji zbierając skóry i robiąc te forty, to idzie fajną kasę wyciągnąć. Także dzięki za oglądanie, nara.